Dni walczącej stolicy. Kronika Powstania Warszawskiego.
Wtorek, 8 sierpnia 1944 roku. Powstania, dzień ósmy. Przed świtem podjęto nieudany wypad z cmentarza żydowskiego w rejonie Woli w celu zniszczenia pociągu pancernego na linii obwodowej, z którego Niemcy prowadzili ostrzał dzielnicy. Przez cały dzień trwały ciężkie walki z siłami niemieckimi nacierającymi od zachodu i od południa w okolicach Okopowej i cmentarzy. Po przełamaniu obrony na ulicy Żytniej oddziały AK umocniły pozycje w szkole przy ulicy Okopowej 55A i w fabryce Pfeifra. Ciężko ranny w walce został tego dnia m.in. dowódca Parasola, kapitan Adam Borys, pseudonim Pułk. W nocy wycofano mocno wykrwawiony batalion Czata ze stanowisk w rejonie ulicy Karolkowej i skierowano go na ulicę Stawki. Na opanowanych w poprzednich dniach przez nieprzyjaciela ulicach wokół i w pobliżu hal mirowskich trwają nadal egzekucje masowe ludności cywilnej. Opowiada o tym Tadeusz Klimaszewski, autor pamiętnika z okresu Powstania Warszawskiego, wydanego pod tytułem Verbrennungskommando Warschau.
Godzina 4 po południu, przed halą Mirowską. Żyć za wszelką cenę. Znowu odliczono tych z przodu i wepchnięto w głąb hali. Krótkie serie strzałów i cisza, a później pojedyncze strzały z pistoletu. Przed nami gęstwa wyciągniętych w górę rąk rzednieje. Nerwy nie wytrzymują. Starszy siwy człowiek o twarzy inteligentnej, ale wykrzywionej strachem, usiłuje wycofać się, wciskając nieprzytomnie między tylne rzędy. W ślad za nim napierają inni, aby dalej od fatalnego wejścia. Ludzie z tyłu ścieśnili się jednak, zaparli murem, broniąc przejścia. Z pochyloną twarzą bezmyślnie obserwowałem płyty chodnika. Znowu parę kroków naprzód, drżenie w nogach wzmagało się, obejmując całe ciało. Stojące przede mną szeregi wydawały mi się przeraźliwie nikłe. Całkiem wyraźnie rysowała się wysoka i ciemna framuga bramy. Jeszcze dwa, trzy odliczenia. Stojąca opodal grupa esesmanów podeszła do nas. Na jej czoło wysunął się szczupły starszy oficer. Wzrok jego przesunął się taksująco po ludziach. Powoli, jakby z namysłem, skinął palcem i pierwsza trójka odłączyła od grupy, ustawiając się na boku. Przesunął się dalej, wpatrzony uważnie w naprężone ludzkie twarze. Znowu krótki wybór i ruch ręką.
Nasza trójka powędrowała w całości na bok. Genug, rzucił krótko, cofając gestem dwóch ostatnich. Na rozkaz ruszyliśmy szybko naprzód. Tuż za drugą halą targową czerniały ciężarowe auta wyładowane amunicją. Rozdzielono nas do pracy. Sprężyły się mięśnie i ciała ugięły pod ciężarem skrzynek. Ludzie chwycili się pracy łapczywie, aby tylko nie wrócić tam pod bramę. Tam wyciągnięty rząd ludzkich rąk kurczył się i rzedniał, aż wreszcie znikł zupełnie. Ulica przed bramą świeciła pustką. Godzina 5 po południu, hala Mirowska. Pośrodku budynku częściowo zniszczonego bombardowaniem otwierała się szeroka dziura. Bomba, która przebiła tu kopułę dachu, zawaliła także i podłogę, otwierając ogromną, głęboką czeluść targowych piwnic i podziemnych magazynów. W jej głębi leżały stosy ludzkich ciał. Wokół dołu lepiło się od gęstej mazi krwistego błota. Pod ścianami tuż przy wejściu piętrzyła się góra tobołków, paczek, walizek. Jak okiem sięgnąć, na betonowej płaszczyźnie czerniały nieruchomo leżące ciała w ciemnych skrzepach krwi. Ktoś znający niemiecki przetłumaczył rozkaz. Należy tu posprzątać wszystkie ciała do dziury. Nie pozostawało nic innego, jak wziąć się do pracy. Ruszyliśmy więc połączeni w dwójki w kierunku najbliższych zwłok.
Na Stare Miasto nieprzyjaciel nacierał z wielu stron, na Tłumackie, na Bielańską i bezpośrednio ku ratuszowi z gmachu opery poprzez plac teatralny, na plac bankowy, obecnie Dzierżyńskiego, na ulicę Rybaki. Lotnictwo rzucało bomby zapalające na całą dzielnicę. Rozpoczęto też spędzanie ludności z okolicznych ulic, których nie udało się opanować powstańcom, z Koziej, z Trębackiej, z Fosza, części senatorskiej do gmachu opery. Mężczyzn rozstrzeliwano, kobiet użyto do budowy barykad i niekiedy do osłaniania atakujących sił niemieckich. Podpalono domy na krakowskim przedmieściu, od placu Zamkowego aż do Karowej. W Śródmieściu, w części północnej, naciskano mocno na ulicę Królewską, na zbieg Grzybowskiej, Granicznej, Skórzanej i Krochmalnej oraz na ulicę Ciepłą. Uczestniczyły w tym silne jednostki pancerne. Po południu z podpalonych domów na placu Żelaznej Bramy wypędzono ludność, częściowo mordując ją. Równocześnie nieprzyjaciel usiłował w środkowej części Śródmieścia sforsować ulicę Nowogrodzką na odcinku pomiędzy ulicą Bracką a Marszałkowską. Tutaj jednak po ciężkiej walce zmuszono atakujących do wycofania się.
Sytuacja na Ochocie stawała się z godziny na godzinę bardziej krytyczna. Wyczerpywała się amunicja i zapasy żywności izolowanych obrońców. W bloku przy ulicy Wawelskiej 60 zaczęto w tajemnicy przygotowywanie przekopu z piwnic do sieci kanałów podziemnych dla zapewnienia sobie drogi odwrotu. Nie udały się kolejne próby nawiązania przez grupy walczące na Wawelskiej i na Kaliskiej łączności z dowództwem obwodu. Spośród kilkudziesięciotysięcznej ludności dzielnicy Ochota w swoich domach pozostawali jeszcze mieszkańcy bloków ZUS-u pomiędzy Filtrową a Niemcewicza, mieszkańcy niektórych domów na kolonii Staszica, uliczek na północ od Słupeckiej i pojedynczych willi. Większość mieszkańców znalazła się już na Zieleniaku. 2 do 3 tysięcy skoncentrowano na Okęciu. Około 600 uwięziono w domu akademickim na placu Narutowicza. Około 400 przetrzymywano w gmachu Dyrekcji Lasów Państwowych. Padały ofiary od ostrzału i ofiary mordów. Juliusz Kaden-Bandrowski, wybitny pisarz, prozaik, zmarł w wyniku ran doznanych od pocisku artyleryjskiego. Generał Bór-Komorowski meldował tego dnia do Londynu.
Nieprzyjaciel kończy trasowanie i oczyszczanie arterii Wolska Most Kierbedzia. Agresywność nieprzyjaciela zaznacza się silnie w rejonie Wola Powązki. Dwa pociągi pancerne przez cały dzień biorą udział w akcji jako wsparcie ogniowe. Działanie nieprzyjaciela od dworca towarowego do mostu w Cytadeli. Walki przybrały na sile, zwłaszcza w północnej części miasta. Postawa wojska i ludności nadal doskonała. Nieprzyjaciel wypalił i obsadził ulicę od mostu na zachód, dzieląc nas na części, między którymi łączność jest bardzo utrudniona. Jesteśmy zdani tylko na siebie i waszą pomoc. Pilna amunicja i broń przeciwpancerna na plac Napoleona i Krasińskich, gdzie silne i ciężkie walki, i na nasze miejsce postoju. Szybko uzbrójcie ludzi w Kampinosie, naszą odsiecz.
Zapis w dzienniku bojowym 9. Armii Niemieckiej brzmiał w dniu 8 sierpnia dość sceptycznie.
Położenie w Warszawie jest w dalszym ciągu napięte. Opór powstańców sztywnieje. Dowódca 9. Armii nakazuje szybkie oczyszczenie i zabezpieczenie tak ważnych dla prowadzenia walki istotnych linii komunikacyjnych wschód-zachód.
Również we wtorek, 8 sierpnia, odbyła się w sali restauracji Adria przy ulicy Moniuszki, w sali zamienionej obecnie na stołówkę dla żołnierzy, skromna, ale charakterystyczna i wzruszająca uroczystość odsłonięcia tymczasowej tablicy pamiątkowej ku czci warszawskiego robotnika Jana Krysta, żołnierza AK, który poległ tu, w sali Adrii, w nierównej walce 22 maja 1943 roku, po samotnym wykonaniu wyroku śmierci na trzech gestapowcach.
8 sierpnia rozbrzmiała po raz pierwszy z powstańczej Warszawy polska radiostacja foniczna.
Audycja stacji Błyskawica.
Była to radiostacja Armii Krajowej Błyskawica. Jak do tego doszło? Już przed wybuchem powstania było przewidziane uruchomienie w czasie działań powstańczych przede wszystkim Polskiego Radio, które konspiracyjnie przygotowywało się pod dyrekcją Edmunda Rudnickiego do podjęcia tej działalności, ale także stacji nadawczej wojskowej, wojskowych audycji radiowych. W czasie pierwszego tygodnia akcji powstańczej nie udało się zmontować technicznie radiostacji. W rękach powstańców nie znalazła się ani radiostacja Warszawa II na Forcie Mokotowskim, ani tym bardziej radiostacja Raszyńska. Krótkofalówka na terenie Politechniki była odcięta przez linię walki. Pozostawała tylko inna rezerwowa, przywieziona z wielkimi trudnościami przed powstaniem spoza Warszawy z Częstochowy. Pech chciał, że i ona była w pierwszych dniach walki niedostępna i kiedy wreszcie oddział bojowy, który zdołał ją odzyskać z terenu obsadzonego przez Niemców, dostarczył ją do Śródmieścia, przytaszczył z trudem do gmachu PKO, okazało się, że jest zawilgocona, że części są zardzewiałe. Podjęto szereg wysiłków dla technicznego zmontowania odpowiedniego sprzętu radiowego. Ostatecznie dopiero 7 sierpnia w budynku PKO na trzecim piętrze udało się zmontować odpowiednią aparaturę, która zapewniła możliwość uruchomienia pierwszej radiostacji powstańczej. Opisuje to jeden z dziennikarzy radiowych i ludzi zasłużonych dla zorganizowania tej radiostacji, Stanisław Zadrożny.
W budynku PKO na trzecim piętrze od strony podwórza rozpoczęto instalowanie aparatury błyskawicy. W pierwszym pokoju znalazła się stacja nadawcza i amplifikatornia. W drugim urządziliśmy studio. Miało ono wygląd całkiem przyzwoity, a jak na warunki powstańcze nawet komfortowy, pokój bowiem wyłożony był dywanami, a więc warunki nadawania dobre, bardzo mało pogłosu, izolacja od szmerów z zewnątrz zadowalająca. A przy tym, tak nam się wtedy wydawało, czuliśmy się bezpieczni. Ciężki masyw gmachu dawał gwarancję, że nie tak łatwo rozprują go bomby niemieckie. W gmachu PKO była tylko radiostacja. Kwatera prasowa znajdowała się już w tym czasie przy ulicy Moniuszki, w budynku przedwojennego Włoskiego Towarzystwa Ubezpieczeń, w sąsiedztwie popularnego przed wojną lokalu nocnego Adria.
W przeddzień rozpoczęcia programu jeszcze raz, stosownie do sytuacji, następuje podział funkcji. Ewa, ściągnięta z ulicy Polnej, obejmuje kierownictwo nad wykonaniem programu. Porucznik Janek przejmuje program w języku angielskim. Dzienniki radiowe i reportaże, zgodnie z przydziałem Zygmunt Sachnowski vel Jacek Wołoski. Niestety już w pierwszym dniu okazuje się, że ten doskonały reporter nie potrafi poradzić sobie z redakcją dziennika radiowego. Przekazuję ten dział Rudemu, Zbigniewowi Jasińskiemu, robi to doskonale. Sachnowski odchodzi do prasowych sprawozdawców wojennych. Przysyła z linii walk niesłychanie barwne migawki i dłuższe reportaże. Któregoś dnia zespół programowy powiększa się o Mieczysława Ubysza. To cenny nabytek, jest dobrym spikerem, a przy tym pisze reportaże. Od czasu do czasu wystrzela jak rakieta jakimś nowym wierszem. W późniejszym okresie Błyskawica staje się atrakcyjna, zdobywa rozgłos. Ciągną więc do niej artyści, dziennikarze i pisarze. Należy tu jeszcze dodać, że cały konspiracyjny zespół akcji N zależał w dalszym ciągu bezpośrednio od Kani. Program dywersyjny przeznaczony dla Wehrmachtu, przygotowywany przez redaktorów tego działu, nadawany był na falach średnich. A więc 8 wszystko przygotowane, stanowiska obsadzone, nadajnik dokładnie sprawdzony, można zaczynać. Zapalają się lampy w aparaturze. Krzysztof Zbigniew Świętochowski zajmuje miejsce przed mikrofonem. Gotowe. Znak ręką z amplifikatorni, rozpoczyna się pierwsza audycja Błyskawicy. Halo, tu Błyskawica, stacja nadawcza Armii Krajowej w Warszawie, na fali 32,8 i 52,1 metra.
Oto dziś dzień krwi i chwały, oby nie wskrzeszenia był. Tęczę flanków orzeł biały, patrząc wzrok swój w niebo wzbił.